Konopianka Konopki, Żbik Nasielsk dwa dwa. Udało wam się w drugiej połowie odrobić straty, a w sumie to bardziej podziękować możecie winie obrony, no na wpół bramkarzem drużyny gości. Co trener sądzi o sparingu?
Na pewno dla nas to był wartościowy sparring, bo wiadomo, Nasielsk gra ligę wyżej, w tamtym roku grał w czwartej lidze, także dla nas zespołu z Ligi Okręgowej to na pewno wartościowy sparring. Te mamy poza sobą też środowy sparring z M K S-em Przasnysz, który notabene utrzymał się w tej czwartej lidze i dzisiejszy ten mecz kontrolny widać było, że już gdzieś tam pod koniec brakuje nam troszkę sił. Ten środowy mecz na pewno dał się gdzieś tam we znaki, ale, ale z całego przebiegu jestem zadowolony, pomimo tego, że, że gdzieś tam, tak jak pan mówi, obrona nam podarowała te bramki, ale to też trzeba gdzieś tam przeciwnika zmusić do pewnych błędów i, i nam to się udało i cieszę się, że ten mecz zremisowaliśmy dwa do dwóch, bo to na pewno gdzieś tam moralnie dla zespołu wpłynie na duży plus.
Wzmocnienia jakieś poczyniliście przed nowym sezonem?
Na dzień dzisiejszy tak naprawdę kadra zostaje w niezmienionym składzie, wraca do nas tylko Konrad Tereszkiewicz, który pauzował przez ostatnie pół roku. Poza, poza kadrą jest wypożyczony z Raciąża Jacek Kopciński, który prawdopodobnie będzie grał w, w M K S Przasnysz, także te dwie osoby tak naprawdę jeden do jednego, jeden odchodzi, jeden wraca, także kadra na, na dzień dzisiejszy zostaje w niezmienionym składzie, także z tego bardzo się cieszę.
Z kim gra się kolejny sparring?
E, następny sparring gramy z troszkę z rywalami z niższej ligi, tak żeby troszkę pewne schematy przećwiczyć. Tutaj tak naprawdę ten materiał z tych dwóch meczy, dzisiejszy i środowy, jest do tego, żeby poprawić ewentualne pewne rzeczy. A kolejne sparingi z Opiną Górą, to jest A-klasa i, i M K S Mława, drugi zespół. I pewnie już zaczniemy ligę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję serdecznie.